Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Globalnego Inwestora. Zapraszam Was na odcinek piątkowy, ostatni w tym tygodniu poprzedzający otwarcie na amerykańskim rynku akcji. I na początek indeks S and P pięćset. Wczoraj obserwowaliśmy kontynuację trendów na, kontynuację tego trendu wzrostowego na rynku amerykańskim. Dow Jones co prawda pozostał na praktycznie niezmienionym poziomie, ale już S and P pięćset i Nasdaq odnotowały całkiem solidne wzrosty. S and P pięćset o zero przecinek siedemdziesiąt cztery procent, a Nasdaq wzrósł aż o jeden i pół procent, tak więc najmocniejszy tutaj wzrost w sektorze technologicznym. Pozytywne zamknięcie sesji czwartkowej, a przed nami sesja piątkowa. Póki co nie widzimy większych zmian na rynku kontraktów terminowych. Przed startem sesji futuresy na Dow Jones wzrastają minimalnie o zero przecinek zero pięć procent, a kontrakty terminowe na S and P pięćset minimalnie spadają. Jeśli chodzi o wczorajszy, jeszcze, jeszcze wczorajszą sesję czwartkową, czwartkową, wczoraj poznaliśmy decyzję Fed w sprawie stóp procentowych i tutaj bez zaskoczeń dokładnie tego spodziewał się rynek, czyli obniżki stóp o dwadzieścia pięć punktów bazowych. Decyzja spójna z oczekiwaniami rynku i tutaj bez, bez zaskoczeń, jeśli chodzi o tą decyzję. A dzisiaj w kalendarium makroekonomicznym mamy raport, wstępny raport Uniwersytetu Uniwersytetu Michigan za miesiąc listopad i wystąpienie dwóch członków Fed, członkini zarządu Fed Michelle Bowman oraz szefa Fed z Saint Louis Alberto Musalem. I to w sumie tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą sesję, kalendarium, o kalendarium makroekonomiczne na tą dzisiejszą sesję. Brak jakichś szczególnie istotnych danych. Myślę, że możemy przejść do spółek. I pierwsza spółka, jaką na dzisiaj dla Was przygotowałem, to Rivian Automotive. Rivian Automotive, który osiągnął wyniki poniżej oczekiwań i obniżył też całoroczną prognozę zysku. Całkowite przychody spółki skurczyły się o trzydzieści cztery przecinek sześć procent do ośmiuset siedemdziesięciu czterech milionów dolarów wobec oczekiwanych dziewięciuset dziewięćdziesięciu milionów. Rivian poniósł dziewięćdziesiąt dziewięć centów straty na akcję, gdzie rynek spodziewał się dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesięciu dwóch centów straty na akcję. Spółka zmaga się z zakłóceniami w łańcuchu dostaw, co negatywnie odbija się na produkcji. C E O R J Scaringe stwierdził, że był to ciężki kwartał, ale zakłócenia traktują jako krótkoterminowy problem. Miesiąc temu Rivian obciął jednak całoroczną prognozę produkcji z pięćdziesięciu siedmiu tysięcy sztuk do przedziału od czterdziestu siedmiu do czterdziestu dziewięciu tysięcy i nadal trzyma się tych szacunków.
Dyrektor generalny powiedział też, że priorytetem jest osiągnięcie pozytywnej rentowności. Spółka dalej utrzymuje, że w czwartym kwartale wygeneruje zysk brutto i inwestorzy biorą to za dobry sygnał. W trzecim kwartale Rivian odnotował trzysta dziewięćdziesiąt dwa miliony dolarów straty brutto. Spółka szacuje również od dwóch przecinek osiemdziesięciu trzech do dwóch przecinek osiemdziesięciu pięciu miliardów dolarów straty EBITDA w całym roku. Wcześniej prognozowano dwa przecinek siedem miliardów dolarów straty. Rekomendacje dla Rivian Automotive: czternaście rekomendacji kupna, jedenaście rekomendacji trzymaj, dwie rekomendacje sprzedaj. Kolejna spółka Warner Bros. Discovery. Raport kwartalny Warner Bros. Został przyjęty z dużym optymizmem, pomimo rozczarowującego poziomu przychodów w trzecim kwartale. Serwis streamingowy Max odnotował najsilniejszy kwartalny przyrost subskrybentów od, w swojej historii. Serwis przyciągnął siedem przecinek dwa miliona dodatkowych użytkowników i łącznie posiada już sto dziesięć i pół miliona subskrybentów. Przychody z segmentu streamingowego wzrosły o osiem procent do dwóch przecinek sześćdziesięciu trzech miliardów dolarów za sprawą wzrostu subskrybentów, ale też wyższych przychodów z reklam i wyższego średniego przychodu na użytkownika. Skorygowana EBITDA segmentu wzrosła o sześćdziesiąt dwa procent do dwustu osiemdziesięciu dziewięciu milionów dolarów. Przychody z segmentu tradycyjnej telewizji wzrosły o trzy procent do pięć, do nieco ponad pięciu miliardów dolarów. Segment studiów filmowych spadł o siedemnaście procent, generując dwa przecinek sześćdziesiąt osiem miliardów dolarów, przy czym przychody kinowe zanurkowały aż o czterdzieści procent ze względu na słabsze wyniki ostatnich premier w porównaniu z zeszłoroczną premierą Barbie. Całkowite przychody Warner Bros. Discovery spadły o cztery procent do dziewięciu przecinek sześćdziesięciu dwóch miliardów dolarów wobec oczekiwanych dziewięciu przecinek osiemdziesięciu miliardów. Spółka odnotowała pięć centów zysku na akcję i tu akurat pozyty-, pozytywne zaskoczenie. Rynek spodziewał się dziewięciu centów straty na akcję. C E O David Zaslav odniósł się też do wyniku ostatnich wyborów prezydenckich. Dyrektor spodziewa się bardziej sprzyjającego otoczenia regulacyjnego w kontekście fuzji i przejęć. Zwycięstwo Trumpa powinno otworzyć możliwości większej konsolidacji, co według Zaslava wpłynie pozytywnie na branżę. Akcje Warner Bros. Discovery wzrosły wczoraj o niemal dwanaście procent. I rekomendacje dla Warner Bros. Discovery: trzynaście rekomendacji kupna, szesnaście rekomendacji trzymaj i dwie rekomendacje sprzedaj. I ostatnia spółka na dzisiaj, Arista Networks, osiągnęła wyniki powyżej oczekiwań i przedstawiła też optymistyczną prognozę na czwarty kwartał. Spółka odnotowuje rosnący popyt na swój sprzęt sieciowy w okresie boomu na A I i dynamicznego rozwoju sieci centrów danych. Przychody wzrosły w trzecim kwartale o trochę ponad siedem procent do jeden przecinek osiemdziesiąt jeden miliarda dolarów wobec oczekiwanych jeden przecinek siedemdziesiąt cztery miliarda. Zysk na akcję wyniósł dwa dolary czterdzieści centów.
i było trzydzieści dwa centy wyższe od konsensusu. Arista prognozuje od jeden przecinek osiemdziesiąt pięć do jeden przecinek dziewięćdziesiąt miliarda dolarów przychodów w czwartym kwartale. Rynek liczył tylko na jeden przecinek osiemdziesiąt jeden miliarda dolarów. Spółka poinformowała również, że zarząd zatwierdził split akcji w stosunku cztery do jednego, który będzie obowiązywał od czwartego grudnia. W rezultacie cena pojedynczej akcji będzie niższa i bardziej przystępna dla indywidualnych inwestorów, a to najczęściej pozytywnie przekłada się na popyt. Przed startem piątkowej sesji akcje Arista Networks tanieją jednak o ponad sześć procent. I rekomendacje dla Arista Networks: dziewiętnaście rekomendacji kupna, cztery rekomendacje trzymaj i dwie rekomendacje sprzedaj. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku Globalnego Inwestora. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.